Siema, z tej strony Barxxx, to jest poradnik do linii frontu. Co prawda mamy czwarty sezon, ale z tego co widzę, niektórzy nadal nie potrafią ten tryb grać. Dlatego postanowiłem zrobić lepszy poradnik niż poprzednio, który tak naprawdę omówi praktycznie wszystkie kwestie. Dobra, no to zaczynamy od podstaw, czyli jakie czołgi najlepiej brać na tą w ogóle linię frontu. Jeden z dobrym pancerzem, chodzi o to, żeby danym pojazdem się blokować kapa lub po prostu przejmować jego, jeżeli na przykład przeciwnicy mają zbyt dobrą siłę lub na punkcie C, gdzie bardzo ciężko tak naprawdę się kapuje lightem, bo nie ma się za bardzo gdzie schować. Jakiś oczywiście light też jest mile widziany, bo możecie bardzo szybko wy-, wyminąć przeciwnika, zajechać go. To po prostu zależy od jakim etapie bitwy jesteście. Lub po prostu możecie zrobić niespodziankę pod koniec bitwy, wjeżdżając blisko kapa przeciwnika. Też widziałem, że tak gracze robią i dobre wyniki osiągają. No ale przede wszystkim light wam służy do dekapowania i kapowania, bo na za to najwięcej punktów dostajecie. No i pojazd pod damage. Ale nie zapominajcie o tym, żeby e, nie tylko robić damage w tej bitwie, bo niektórzy próbują ten damage robić, ale tak was poinformuję, że tak powyżej ośmiu tysięcy byście musieli zrobić, jeżeli chcecie generała zdobyć, jak nie więcej czasem. Dobra, przechodzimy teraz do kapowania, czyli tego, co widzicie na tej powtórce. Pierwsza kwestia, nie kapujemy sam. Sam wam nigdy nie wyjdzie, no chyba że macie niesamowitą osłonę, chociaż raz mi się zdarzyło, że sojusznicy totalnie olali kapa, ruszyli do przodu i w sumie sam zostałem i kapowałem to, ale to są rzadkie sytuacje. Jeżeli widzicie, że w ciągu dwudziestu sekund nie dojeżdża do was sojusznik, a przeciwnicy są, to, to darujcie sobie tego kapa. Bo tak naprawdę nabijecie przeciwnikowi punkty, a później jest za późno, żeby wycofać się z tego kapa. Pamiętajcie też jedną rzecz, że odnośnie kapa nie stójcie w jednym miejscu. Patrzcie, ile przeciwnik ma artylerii, czy po prostu patrzcie, jak to wygląda, bo stojąc w jednym miejscu możecie bardzo dobrze dostać nalot, e, ostrzał artyleryjski. Wiem, że czasami ciężko się w ogóle ruszać w jednym miejscu, bo jesteście przygwożdżeni, ale uwierzcie, bez, jeżeli nie będziecie żadnych manewrów wykonywać, no to jesteście kaczką do odstrzału przy tym kapie. To jest proste. Teraz bronienie kapa tak naprawdę. Pamiętajcie, że warto mieć inżyniera, nie tylko blokujecie tam na więcej niż pięć sekund kapa, ale jak wjeżdżacie, to jest coś takiego jak kapowanie. W zależności ile osób kapuje, tyle dostajecie punktów. Jeżeli trzy czołgi kapują, a wy wjedziecie na kapa, to dostajecie, jakbyście byli tymi trzema czołgami, punkty za kapa. Uwaga, maksymalnie można rangę dostać, później nie dostajecie więcej punktów.
Taka jest blokada. Niestety przez W G nałożona. I teraz najważniejsze. Fragi, jeżeli zdecydujecie się na to, że nie będziecie często kapować i dekapować, to pamiętajcie, że najważniejsze są fragi w bitwach, a nie sam damage czy spot. Ponieważ najwięcej wam daje. Oczywiście najmniej daje niszczenie tych dział, za co nie polecam po prostu, no chyba że komuś zależy na tak naprawdę zarabianiu i wygranej bitwie. Musimy sobie to od razu powiedzieć, że na czym wam zależy, bo jeżeli na randze, no to sorry, musicie się w stu procentach na randze skupić, bo teraz to, co się dzieje na tych randomach, to bardzo ciężko te dwie rzeczy połączyć. I według mnie najważniejsza kwestia obserwowania ma-, obserwowanie mapy. Patrzcie, co się dzieje, gdzie się należy przebić. Jak widzicie na mojej powtórce, już, byłem już na każdej flance. W zależności od sytuacji wybieram flankę. Nie jest tak, że stoję sobie w jednym miejscu i czekam na nie wiadomo na co. Dlaczego tak trzeba robić? Bo niektórzy uparcie no, normalnie jadą jedną flanką lub po prostu czegoś nie rozumiem. Na przykład jak zdobywając punkt B na samym początku bitwy, wszyscy jadą na punkt A, a często punkt E jest broniony przez trzy cztery czołgi. W poprzednich sezonach często ktoś ze mną jechał i te bazy bardzo łatwo się zdobywało, no ale obecnie, no po co łatwo zdobywać bazy? Trzeba się męczyć, nie? Też e, pamiętajcie, że te mapy są duże, możecie też objeżdżać przeciwników. Lepsi gracze to robią, a gorsi jadą prosto na pałę i się potem dziwią, że nie mogą rangi wbić. Taka prawda jest. Też pamiętajcie o sytuacji, gdzie na przykład jest tak, że jeden punkt C na przykład nie, nie jest zdobywany, bo często przeciwnicy, na przykład jest za dużo czołgów przeciwni-, czy waszych na tej flance i inne flanki są osłabiane. Nie możecie też do takiej sytuacji doprowadzić, bo nic to wam nie daje. A zdarzało się, że przez to się bitwy przegrywało, bo na przykład na tej flance było piętnaście czołgów, a na innych brakowało tych pięciu, no i no i co z tego, że pię-, trzech czy czterech sojuszników grało na tej flance, jak przeciwnik, dam taki przykład, przeciwnik blokował to, bardzo łatwo się wbijało przez różne kapy, no i niszczyło działa, no i wygrywało takie bitwy. Chociaż też jest tak, że w końcu przeciwnicy się cofną z tej flanki, no ale to jest rzadki widok tak naprawdę, szczególnie w tym, w tym sezonie, no nie wiem, co się dzieje tak naprawdę, więcej nobów gra, czy po prostu ci lepsi gracze sobie dali spokój z tym, tą linią frontu. I, naj-, i kolejna rzecz, szanuj H P.
Jeżeli masz mało H P, nie wjeżdżaj nawet na tego kapa. Nie wiem, co wam strzela do głowy, ale niektórzy potrafią wjechać na tego kapa i myślą, że nie zostaną odstrzeleni. Pamiętajcie, jest arta, są naloty. Mniej niż pięćdziesiąt H P nie wjeżdżajcie, bo po prostu wam się to nie uda. No chyba jak w tej sytuacji, jak jesteście sami, że macie pełną dominację nad jednym terenem, chociaż często się zdarza, że możecie od arty dostać. Jak widzicie też, ja też nie wjeżdżam na kapa z pełnym, za, pełnym paskiem H P, no ale gdybym wjechał z mniejszym zapasem, to już byłbym martwy i być może przeciwnik by jeszcze trzymał tą flankę. To, co nie rozumiem, to gracze, którzy nie korzystają w ogóle z naprawek. Są tacy, no, zlagował powtórkę, że po prostu mijają, nie naprawiają się, jadą dalej. Co nimi kieruje, nie wiem. No, za naprawę mniej zapłacicie niż stracicie czołg tak naprawdę. No i pamiętaj o najważniejszej rzeczy, o zapasie jednego czołgu. Macie maksymalnie mogą być dwa zapasy czołgów, nie? O czym zapominacie. Często gracze, jeżeli na samym początku jedzie na YOLO i często giniecie za szybko lub po prostu nie gracie z głową, no. Co wam to daje, że stracicie bardzo szybko dwa czołgi i czekacie ileś tam minut? Jak tak naprawdę te rangi wam odpływają. Ten czas jest obecnie, no, jest go niewiele, żeby te rangi wbić, albo W G coś zmodyfikowało z tymi rangami, bo wcześniej wbijało się je naprawdę prosto. No ale pamiętajcie, jeżeli tracicie czołgi, to potem będziecie długo czekać, a po co coś takiego tracić? Pamiętajcie, że macie też takie dodatki jak inżynier, nalot czy coś takiego. Czym czy-, częściej będziecie ginąć, tym rzadziej będziecie te, to używać. Co prawda inżynier jest złym przykładem. Tu macie przykład idealny, jak wkurza mnie tak zwane te wraki, y, ghosty. No, czołg sojusznika, który nie jest widoczny. Teraz też będę trochę komentował bitwę, bo tematy do poradnika mi się skończyły. No ale widzicie, że nie stoję w jednym miejscu, to jest najważniejsze, cały czas się ruszam. Ponieważ jeżeli zobaczycie, są tu trzy, no, trzy artylerie, które bardzo dobrze się nadają do blokowania bazy. I najczęściej, jeżeli są na przykład takie sytuacje, że nie da się w ogóle przebić przez linię A, B, C, to czołgi, które robiły właśnie generała, to były artylerie. W sumie dlatego ich tak jest dużo. I jak możecie zauważyć, podczas mojej gry Cały czas obserwuję sobie, no tego nie widać, że czy patrzę na tą mapę, ale sobie zerkam na mapę, gdzie jechać, czy coś. Tutaj akurat nie było pokazane, że zmieniłem flankę, porzuciłem Defendera, uznałem go, że ciężej się będzie nim grało. Przeniosłem się na inną flankę, żeby zagrać tam czymś efektywniej. W tym wypadku będzie I S trzy A. No, maszyna mocna na ten tryb. Teraz jest do kupienia. Chociaż nie każdemu tej, tą maszynę polecam, żeby nie było. Po prawej mamy Defendera. Po lewej tak naprawdę Progetto. Dwa y, kołowce, które sobie zrobiły rajd na, na tym kapie. Jak widać, jeżeli zabijecie, odstrzelicie kogoś, dostajecie więcej tego expa do rangi niż za sam damage. A to jest najlepszy przykład. Defenderem jak gracie, to nigdy nie, nie pokazujcie dolnej płyty. Już lepiej jak był w tamtej sytuacji, bo ta dolna płyta była skontowana, a w tej pokazał mi dolną płytę. No, tu zdobyta ranga generał. Co prawda bitwa będzie przegrana, bo nasi, nie wiem czy ktoś zauważył, ale bardzo mocno stoją w tyle. Nie wiem czemu. Ja rozumiem, że lighty tam pojechały do tyłu, ale bez przesady. Zresztą przeciwnicy się mocno przebili. Ale jak tak patrzę, to jest też ten rebalans drużyn kiepski, bo może wam wylosować także dużo słabszych teamu jednej drużynie, a mocniejszy team no, przeciwnika, ale no, te zasady, które wam powiedziałem, musicie znać, żeby grać efektywnie. Dobra, to jest koń-, końcówka tej bitwy. To by było w sumie na tyle. Z tej strony był Barxxx. Cześć.